Przygotuję roladę sezamową z kremem śmietankowym i brzoskwiniami. Do wykonania rolady użyję komponentów firmy Komplet Polska, ciasto sezamowe, mieszankę z zawartością dwudziestu procent sezamu, krem Volu White, krem Dorino i polewę Kiddy Choco. Wykonanie rolady sezamowej rozpocznę od blatów roladowych. Połączę mieszankę ciasto sezamowe, olej roślinny, wodę, jajka. Składniki wymieszam za pomocą płaskiego mieszadła na średnich obrotach miksera. Gotowe ciasto rozsmarowujemy na dwa papiery. Na wierzch ciasta rozsypujemy prażony sezam. Tak rozsmarowane ciasto i posypane sezamem pieczemy. Kolejnym etapem przygotowania rolady sezamowej będzie wykonanie kremu śmietankowego z produktów krem Volu White, krem Dorino, woda o temperaturze osiemnaście stopni i śmietanka trzydziestoprocentowa. Wstępnie mieszamy produkty ręcznie w celu wyeliminowania grudek w kremie. Krem ubijamy za pomocą gęstego mieszadła na wysokich obrotach miksera. Ostudzone blaty sezamowe przykrywamy papierem, odwracamy na drugą stronę w celu oderwania dolnego papieru. Ubity krem rozkładam na dwa blaty sezamowe. Pozostały krem zostawiam do dekoracji rolad. Na warstwę kremu rozkładamy równomiernie pokrojoną brzoskwinię z lekkiego syropu. Tak przygotowaną roladę zaczynamy formować i zwijać w rulon. Końcówki rolad wypełniamy pozostawionym kremem. W celu utrzymania ładnej formy rolady należy ją przechowywać w lodówce, zawinięte szczelnie papierem. Schłodzone rolady odwijamy z papieru, następnie kroimy na trzy części. Rozpuszczoną polewę Kiddy Choco wlewamy do papierowej szprycy i nanosimy nieregularny wzorek na wierzch rolady. Krem śmietankowy przed ponownym użyciem należy dokładnie wymieszać w celu uzyskania gładszej konsystencji. Następnie krem nakładamy do worka z karbowanym zdobnikiem i wykonujemy rozetki na naszych roladach. Pokrojoną brzoskwinię układamy pomiędzy rozetką kremu. Ostatni element dekoracyjny, pokruszoną chałwę rozkładamy Nieregularnie na wierzch rolady. Rolada sezamowa z kremem śmietankowym i brzoskwiniami gotowa. Polecam.